Kochanie, przy tobie czuję się jak w niebie, tylko ty jedna. Potrafisz sprawić, bym czuła się dobrze. Strzeliłaś piorunem w stronę mojego serca i pokochałam cię, jeśli masz ochotę bliżej poznać mnie, możesz mnie zabrać do hotelu. Ja sprawię, że będziesz dobrze, no przysięgam, że będę cię, będę w, się w tobie zakochiwała coraz mocniej. Straciłam kontrolę nad uczuciem mym, gdy ty przejąłeś stan. Pewnie czekałaś na moment, aż wyznam ci to wprost. Te dwa słowa kocham cię wszystko zmieniają. Tańczyłam, jak mi zagrasz. Przyzwyczaiłam. Przywykłam do takiego życia, które mi ty zafundowałaś mi. Mówisz, że jestem dzieckiem, która pokochała o wiele starszą od siebie kobietę. Skarbie, mam dwadzieścia dwa lata, to, że jesteś dużo starsza ode mnie, nie przeszkadza mi. Kochanie, choć moja figura jest bardziej kobieca, twoja taka płaska, podobasz mi się, kocham cię taką, jaka jesteś, nie obchodzi mnie to, co ludzie powiedzą. W twoich dużych granatowych oczach straciłam swój wzrok, w twoich rzęsach długich, sięgających do nieba, tak, kochanie, to o tobie Musico Music śpiewam. Chodź do mnie, pocałuj mnie, poznaj mnie bliżej. Całuj mnie do momentu, aż się we mnie zakochasz. Pokaż mi, jak wyglądasz bez sukienki. Chcesz mojego ciała, ma jak muzyka. Moje ciało się tobie nie oprze, ma jak muzyka. Chcę cię pocałować, ma jak muzyka. Nawet nie próbuj mną kontrolować, ode mną dominować, ma jak muzyka. Spójrz ma zakochane oczy, będę należała do ciebie tej nocy. Ma jak muzyka. Z twojego ciała ma jak muzyka. Twoje ciało mi się nie oprze, ma jak muzyka. Chcesz mnie pocałować, ma jak muzyka. Kochanie, nasza relacja jest skomplikowana, czuję się taka złamana, wykorzystana, zakochana. Jesteś moim rakiem i trucizną, dajesz życie i zabijasz mnie z miłości. Może i nasz związek nie przypasuje światu, kiedy jesteś ze mną, czuję się jak w niebie. Udowodnię ci miłość swą, uwierzę, że kocham cię naprawdę, mam wiarę i nowy klucz do mojego serca. Otworzę go, a ty wejdź do środka i na wieki w nim zamieszkaj, nie wychodź z mego serca, możesz tam mieszkać. Możemy razem kochać, by nasze serca w jednym tym sam rytm. Już szybciej zrobię cokolwiek zechcesz, pod warunkiem, że będziesz mieszkała w moim sercu.
Chcę w nim zamieszkać.
To wszystko zmienia, biegnę po marzenia, zabiorę cię stąd. Będziesz bezpieczna, już nikt nie złamie serca.
Chodź do mnie, pocałuj mnie, poznaj mnie bliżej, całuj do momentu, aż się we mnie zakochasz. Pokaż mi, jak wyglądasz bez sukienki. Chcesz mojego ciała, ma jak muzyka. Moje ciało się tobie nie oprze, jak muzyka. Chcę cię pocałować, ma jak muzyka. Nawet nie próbuj mną kontrolować, nade mną dominować, ma jak muzyka. Spójrz me zakochane oczy, będę należała do ciebie tej nocy, ma jak muzyka. Chcę twojego ciała, ma jak muzyka. Twoje ciało mi się nie oprze, ma jak muzyka. Chcesz mnie pocałować, ma jak muzyka.
Chcesz pojawić na mojej twarzy uśmiech, chcesz mnie uczynić szczęśliwą, jestem szczęściarą, bo ciebie mam. Przejmę kontrolę nad twym uczuciem. Będę należała do ciebie tej nocy. To się staje niebezpieczne, chcesz poznać mój sekret. Nie powiem ci, ile mam lat. Nieładnie pytać, wiek dojrzałych, bo będziesz musiała przestać naciskać na mnie. Nie pokocham już żadnej innej. Spójrz mi oczy, nauczę cię, jak całować dziewczynę. Nie zaprezentuję tego na tobie jeden czy dwa razy, to wymaga sporo czasu. Całe twoje ciało z każdej strony całować chcę.
Ach, kochanie.
Chcesz poznać mój sekret? Nie powiem ci, ile mam lat. Nieładnie pytać o wiek dojrzałych pań. Będziesz musiała przestać naciskać na mnie. Nie pokocham już żadnej innej.
Chodź do mnie, pocałuj mnie, poznaj mnie bliżej. Całuj mnie aż do momentu, aż się we mnie zakochasz. Pokaż mi, jak wyglądasz bez sukienki. Chcesz mojego ciała, ma jak muzyka. Moje ciało się tobie nie oprze, ma jak muzyka. Chcę cię pocałować, ma jak muzyka, nawet nie próbuj mną kontrolować, ode mną dominować, ma jak muzyka. Spójrz me zakochane oczy, będę należała do ciebie tej nocy. Ma jak muzyka. Z twojego ciała, ma jak muzyka. Twoje ciało się mi nie oprze, ma jak muzyka. Chcesz mnie pocałować, ma jak muzyka.